Ta. Będzie cięcie. Witam serdecznie. Tak wygląda akwarium po 3 tygodniach niepodmieniania wody. Chyba 3 tygodniach niepodmieniania wody. Gdzie były tylko robione dolewki i tu i ówdzie przycinałem łodygowce. No rogatek to jak rogatek, tak, to on ma tam swój świat, swoje życie, jakoś tam szczególnych warunków do wzrostu nie potrzebuje, więc on rośnie naprawdę tutaj po swojemu, jak mu się widzi. Wywłócznik rdzawy, który u mnie też nie będzie rdzawy, to też często powtarzam. Tempo wzrostu naprawdę bardzo dobre. Co tydzień ścinam, ewentualnie co 10 dni ścinam kilka łodyg i tam dosadzam, wtykam je gdzieś, żeby zagęścić. Chcę tam zrobić taki fajny iglasty lasek z tamtej strony. No widzicie, kryptokoryny, Vallisneria torta, to wszystko rośnie. Lotos tygrysi, no to już liście jak łopaty, dwie dłonie. No przeolbrzymie są te liście. Nigdy takich liści jeszcze nie miałem, no ale on rośnie bezpośrednio w ziemi, no pod żwirem, tak, ziemia, więc tam już pewnie puścił korzenie po 30 cm długie albo lepiej. Ma z czego brać, więc i rośnie. Podobnież kryptokoryna Spiralis Red, która ostatnimi czasy trochę spowolniła i powiem Wam dlaczego. I tu takie moje przemyślenia, czy używanie ziemi ogrodowej w akwarium załatwia nam wszystkie problemy z nawożeniem. No moim zdaniem nie załatwia, do tego zaraz przejdę. Wszystko zależy pewnie od tego, co w tej ziemi jest i jaka to ziemia i w ogóle. Ja sobie sprawdziłem to, co jest w ziemi, bo mam tą ziemię w woreczku w piwnicy. Sprawdziłem sobie tam, co w tej ziemi jest w gramach i tam jest podana wartość gramów na metr sześcienny luźnej ziemi, więc nie ubitej, a luźnej ziemi. I powiem Wam, że no pewnych pierwiastków tam nie jest za wiele, jeśli liczycie na metr sześcienny. Może to roślinom wystarczy, może nie. Ja uważam, że roślinom wszystkiego nie wystarcza, nie dostają rośliny wszystkiego, czego potrzebują. Na przykład na Spiralis Red pojawiły się, i zresztą nie tylko na Spiralis Red, ale też i na buckach i na niektórych liściach torty, Vallisnerii torty, pojawiły się niedobory żelaza.
Zaskoczenie, prawda? Wszystko w słupie wody jest, nie było żelaza. I prawdopodobnie w ziemi tego żelaza też nie jest za wiele. Ja tam miałem zaledwie kilkanaście gramów na metr sześcienny, tam było chyba 14 gramów na metr sześcienny w tej ziemi. Nie wiem, czy to dużo, czy mało, nie wiem, ale na przykład Spiralis Red po tych no, 3 chyba miesiącach, czy tam trochę więcej niż 3 miesiącach, pokazał, że ma braki żelaza. Ewidentne braki żelaza były w akwarium. Zaczął się kumulować fosfor. One chyba nawet są ze sobą powiązane jakoś tam, że jak nie ma żelaza, no to nie ma wchłaniania fosforu, tak? Jak jest żelazo, no to fosfor też wchodzi, jakoś tak to gdzieś tam czytałem. W każdym razie zaczął mi się kumulować troszeczkę fosfor, pomimo tego, że na przykład miesiąc temu czy półtora miesiąca temu takiego problemu nie miałem. No pojawiła się chloroza generalnie, tak? Rośliny traciły chlorofil w tych miejscach, gdzie była utrata chlorofilu. Wiadomo, te miejsca już są nie do naprawy, ale w tych miejscach, gdzie utraciła roślina chlorofil, pojawiały się po prostu dziury. No liść po prostu w tym miejscu zaczynał przegniwać. I powiem Wam, że nie jest wykluczone, że to, że mi się kabomba dzieliła, tak, że mi się przegniwały łodygi i fragmentowała się kabomba karolińska, czy to czasami nie były pierwsze oznaki tego, że jednak tego żelaza zaczyna brakować. Bo wiecie, kabomba nie ma jakiegoś tam wielkiego systemu korzeniowego, ona tam czepi się tymi korzeniami podłoża, tak byleby się czepiła, ale generalnie odżywia się no, głównie z toni wodnej, z tego co ja tam dotarłem takich informacji. Do kabomby zresztą za chwileczkę przyjdę, więc ziemia prawdopodobnie nie dostarcza wszystkiego w takich ilościach, w jakich rośliny te potrzebują. Choć na lotosie, jak widzicie, no nie robi to żadnego wrażenia, tak? On korzysta z to, co ma, więc to wykorzystuje. No ale Vallisneria spira, nie Vallisneria spira, tylko ta Kryptocoryna spiralis red, jak widzicie, no na liściach pokazała, że brakuje jej żelaza, pojawiła się chloroza, pojawiły się utraty chlorofilu. Zapewniam Was, że wszystko inne, jeśli chodzi o makro, to wszystko, co da się zmierzyć w akwarium, a więc wapń, magnez, potas, tak, to fosfor, to wszystko jest w słupie wody. I jest i to czasami nawet i w niezłych ilościach.
Nawet między azotem a fosforem jest ta równowaga, tam mówią 10 do 1. No u mnie to jest czasami 8 do 1, prawda, to jest różnie, tak? Ale nie mam z tego tytułu żadnych problemów, bo gdyby coś było nie tak w stosunkach tych pierwiastków, no to przede wszystkim miałbym ogromne ilości, czy może nie ogromne, ale miałbym jakieś problemy tu z glonami. Coś by się tu zaczęło pojawiać, tak? A jedyne, co ja mam w tej chwili, to jest ten nalot taki, no już czarny, bo te glony umierają, nalot na tych korzeniach, na drewnie. I to jest wszystko, co ja tutaj w tym akwarium mam. To po prostu ginie, nie? To, co naleciało, było wtedy zielone, teraz jest czarne, więc umiera. Bo jak to tam drapnę sobie, na przykład próbowałem drapnąć to szczoteczką któregoś razu, po prostu zamienia się to w pył i tyle. No, także to są prawdopodobnie martwe glony już, którymi zbrojniki i tam widzicie, molinezje też sobie to wyskubują od czasu do czasu. Więc ziemia nie dostarcza, albo może dostarcza, ale nie wszystkie rośliny akceptują to, że jest żelazo w podłożu, a nie ma go w słupie wody i może stąd te problemy moje. To są tylko moje wszystkie takie domysły, to nie jest nic pewnego. No ale tak jak mówię, podałem żelazo do słupa wody w ilości 0,1 mg na litr tygodniowo. Tygodniowo, przypomnę, nie dziennie, a tygodniowo. Ja nie potrzebuję tu podawać takich ilości żelaza, Bóg wie co. I na przykład tydzień temu sobie w niedzielę podałem, przepraszam, w sobotę, bo to istotne, w sobotę podałem sobie 0,1 ppm żelaza do tego akwarium, Hybrid Fe z Quadropa. I wczoraj zmierzyłem, czyli w piątek, zmierzyłem sobie, ile tego żelaza w słupie wody jest. I zapewniam Was, że było takie prawie zero. Próbka tylko tyci, tyci się odbarwiła tam w stronę tego takiego bardzo jasnego fioletu. Tak więc przypuszczam, że było tego no, nawet nie 0,05, tak? Więc trzeba było się naprawdę dobrze przyjrzeć, żeby zobaczyć, że jednak ta woda jest lekko odbarwiona, ta próbka jest lekko odbarwiona. Ale coś tam jednak ten test pokazał. Więc 1/10 ppm na tydzień w zupełności prawdopodobnie tu wystarcza. Przynajmniej te pierwsze obserwacje tak mówią. I tego się będę trzymał. Dzisiaj podmienię wodę, dzisiaj przytnę rośliny i znowu 1/10 ppm żelaza do akwarium na tydzień. Mikro się nie martwię, za mikro musi robić podłoże, musi robić ziemia. Chyba że znowu rośliny pokażą, że coś nie tak z mikro, więc wtedy będę się zastanawiał, co z tym mikro też zrobić. Ale jak na razie kłopotów z mikro tutaj rośliny nie pokazują, więc mikro akurat jest dostępne z ziemi i wszystkim pasuje to, że ono jest w podłożu, nie?
Tak przynajmniej wnioskuję sobie na chwilę obecną. Co do kabomby jeszcze, słuchajcie, bo kabomba już przestała się fragmentować jakiś czas temu, przestała się dzielić. No i jeszcze, żeby rosła, to nie powiem, że rośnie, tak, bo to tak trochę słabo z nią. Dlatego pomyślałem sobie, że może miejsce, gdzie posadziłem tą kabombę, jest dla niej nie do końca odpowiednie. Przypomnę, że siedzi ona sobie w lewym tylnym rogu, tam przy wlocie, wylocie filtra. I może to miejsce jest jakieś felerne, tym bardziej, że w jej towarzystwie, tam gdzieś w okolicy rośnie ta właśnie Spiralis Red, kryptokoryna, która jak wiadomo, kryptokoryny generalnie słyną chyba z tego, że wydzielają dość silne związki allelopatyczne, które utrudniają życie roślinom bezpośrednio z nimi sąsiadującymi. No, zakładam, że to miejsce jest być może nieodpowiednie dla kabomby karolińskiej, dlatego postanowiłem, że jedną sadzonkę na przyssawce przykleiłem do szyby, taka pseudopływająca wersja, a drugą sadzonkę wsadziłem sobie tam w prawym rogu przy przedniej szybie. Wersja uziemiona, tak? I zobaczymy, czy w tych miejscach, zobaczę, nie zobaczymy, tylko ja zobaczę i z tym się z Wami podzielę, czy w tych miejscach jej wzrost się polepszy. I powiem Wam, że te sadzonki są mniej więcej już półtora tygodnia w tych miejscach i ta wersja pseudopływająca przyrosła o około 2 cm. Natomiast ta wersja, która jest w podłożu tam po prawej stronie przy przedniej szybie, urosła może około centymetr. Natomiast te z tyłu, które są w starym miejscu, jakoś tam specjalnie, szczególnie dużych przyrostów nie widać. One próbują coś tam walczyć może, ale nie widać. Może dlatego, że te wszystkie rośliny tam pozasłaniały światło, ale z drugiej strony roślina, tak jak na przykład rotala okrągłolistna, która rośnie za lotosem i jest zacieniona przez tego lotosa w tej chwili bardzo mocno, walczy o światło w taki sposób, że próbuje tymi łodygami, oczywiście międzywęźla dłuższe, ale próbuje się gdzieś tam między tymi liśćmi lotosa przeciskać do tego światła, natomiast kabomba karolińska tego nie robi. Tak więc zakładam, że nadal po prostu nie rośnie, jest w takim trybie standby i nie wiem, na co czeka, ale to czas pokaże. Jeśli nie będzie rosła, no jeszcze zrobię jedną rzecz, bo przytargam sobie 30-litrową kostkę, zasypię ją zwykłym żwirem bez ziemi.
Powtykam kabomby do tego żwirku i zobaczę, czy tam będzie rosła pod jakąś tam 6-watową lampką standardową akwaelowską, która jest przy tej kostce. Ale to też, że tak powiem, decyzja ta musi nabrać mocy urzędowej, wtedy będę coś działał dalej. Dobra, ja się biorę za robotę, a Wam życzę miłego weekendu i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się i cześć.